Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie. Kolejny odcinek z Jetpack Jumpers od Russo e, i mam kodzik dla was zaraz na wstępie. Zostaw lajka, subskrybuj kanał. E, wszystkie kodziki, słuchajcie, odwiedzajcie moją stronę internetową, bo tam są kody do różnych innych trybów Robloxa. Staram się aktualizować na bieżąco. Link będziecie mieli w komentarzach. Zapraszam serdecznie po pierwszy kodzik, który jest na tej grze. pięć tysięcy jeden like, use this. I co dostaniemy? Gemy! Ile tych gemów dostałem? Popatrzę potem na nagraniu, bo sam nie wiem, słuchajcie. Ale chyba nie, nie za dużo, prawda? A my tu wracamy do naszych skoków. Przeskoczę całą mapę. Ej, plus dwadzieścia gemów na start dostałem. Ten kodzik mi przyniósł tutaj szczęście. Bardzo ładnie. Mam nadzieję, że... Okej, sto czternaście złota. Sprawdźmy teraz, czy uda mi się tutaj... E, dziewięćset. Łopanie, ty tu popanie, ty tu to, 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 to. Tyle, aż tyle, chłopy. Babki, ratujcie mnie! Skąd ja wezmę tyle kasiory? Ej, no już w poprzednim odcinku udało mi się dostać tam na tamten, e, słuchajcie, dalszy etap. Dawać? Okej, patrzcie, jestem, jestem, który jestem. Ej, co to za jakiś malutki gościu tu był? Okej. Czy pobiję swój rekord? tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt to nie jest tak źle, ale dobijmy do tego, czekajcie, cyk. Okej, kolejny plus dwadzieścia gemów. Ała, odbiłem się od drzewa, ale mam już sto dziewięćdziesiąt prawdopodobnie i mogę ulepszyć nasz plecak, czyli będziemy jeszcze mocniej skakać. sto dziewięćdziesiąt gemów, ja nie wiem, co my tu będziemy robić za to, ale okej, ulepszam, patrzcie, i teraz będę mógł kupić kolejny jetpack za trzysta sześćdziesiąt, więc nie jest źle. A tu Area, mogę to kupić? Okej, możemy to kupić. Area Trials. Coin Gained. A, czyli dostajemy te szarfy. Czyli dostajemy o pięć procent więcej kodów. A ile ja to... Ja mam tylko jednego. Mogę to sprzedać nawet, okej, nie jest źle. Czyli pięć procent więcej coinsów. Nie jest tak źle, czekajcie. Area dwa Trials. <gasps> Ale popełniłem błąd. Największy błąd, wielbłąd na świecie. Ja mogłem tam sobie to kupić. A, bo miałem tyle gemów, ale ze mnie dziadega. Okej, ale kolejny gem jest dofarmiony. Aj, przeskoczyłem boosta. Okej, kolejny gemik. Ej, lecimy po więcej. Ile dostanę w ogóle teraz kasy? sto czterdzieści trzy coinsy, te coinsy, monety, to tak powiem wam. Wow, ale wysoko teraz fruwam. Ej, rekord świata, rekord Polski ustanowiłem teraz. Dobrze, słuchajcie, nie jest źle, podoba mi się to. Okej, i czy ja jestem jeszcze chyba nie jestem w stanie kupić tego nowego jet, jetpacka. Patrzcie, gemy. Gemy mi się podobają.
Czy ja mogę coś dalej przeskoczyć? No na razie czterysta będzie, będzie tysiąc czterysta. dwadzieścia gemów, ja za chwilę kupię sobie lepszą szarfę i tyle, i ty, ty, tyle będzie. Ale mamy tysiąc trzysta to kosztuje, to gdzie ja patrzyłem? Ja jestem jakiś ślepy. Dobra, skoczmy jeszcze raz. Cyk. Ominąłem gemy. Plus jeden jump miałem, ale go zepsułem. Aaaa! Pany, to poszło mi coś nie tak, kurka wodna. Dobra, pięknie. Słuchajcie, jeszcze będzie, jak będę miał więcej kodzików, to oczywiście nagram e, filmik, ale ta gra mi się bardzo podoba. Ona jest, przypomina mi te gry mobilne, takie gdzie się z tej rampy, ramp car jumping i tak dalej, które były bardzo popularne. Przypomina mi to. I spoko. Boże, co mi się stało? Zbagowałem się! Zepsułem się. Ała. Panie, ała. Ja się zepsułem. Dobra. Dzięki wam za uwagę. Do